Cześć. Dzisiaj nie mam żadnej myśli, którą planowałam się podzielić. Tylko wiem, że od jutra w tym województwie, w którym mieszkam, zakładają wszystkim kagańce, czyli noszenie masek będzie już obowiązywać we wszystkich centrach handlowych oraz autobusach oraz sklepach. Nie można, w sensie <laughs> nie musisz nosić kagańców tylko na ulicy. A więc w niektórych miejscach nagrywanie wideo będzie nieułatwione. Ale przecież powinno zawsze coś być w głowie, czym mogę się podzielić. Wydaje mi się, że wszystkie najważniejsze elementy tego Matrixu, wszystkie prawa nim rządzące, które prowadzą do sukcesu i szczęścia, wszystkie były już omówione przeze mnie w moich poprzednich wideo. Myślę, że ja mam tą zdolność, ten talent w stosunkowo krótkim czasie przekazywać ważną, mega ważną, kluczową informację. A ponieważ to już zrobiłam kilka razy, to nie planowałam dzisiaj nic powtarzać, nic przekazywać ponownie. Tylko chciałam powiedzieć, że kagańce są obowiązkowe teraz tutaj, gdzie mieszkam od jutra. Więc to wideo nazwijmy celebrowaniem ostatniego dnia bez kagańca. Ostatni dzień z tych dni, które się szykują bez kagańca. Cieszę się jak zawsze. Cieszę się bez kagańca. Ciekawie, czy znajdę jakieś przywileje, jakieś przewagi w sytuacji, kiedy kagańce są obowiązkowe. Znając mnie, to na pewno jakieś przewagi te odkryję. A jeszcze, ponieważ mózg potrzebuje powtórek, powtórzeń, żeby przyswoić lepiej prawdę, to można sobie reasumować, można sobie powtórzyć zawsze, co jest w życiu najważniejsze. Bo połowa moich wideo chyba się tak nazywa. Najważniejsze, co jest w życiu najważniejsze, oto jest najważniejsze. No, co najważniejsze jest? Zależy dla kogo. Dla człowieka, który chce rozwijać się, najważniejsze jest pamiętać o swoich celach oraz być bardzo świadomym i bardzo segregować miejsca, w których się spędza czas, segregować ludzi, z którymi się spędza czas, czyli nie zostawiać nic przypadkowi. To jest kluczowe. Oraz nie mniej ważne jest pamiętanie o swojej wartości i cenności i nie pozwalanie środowisku zapomnieć albo zmusić ciebie myśleć, że nie jesteś ważny, że nie jesteś wartościowy. Pamiętaj, że samemu sobie ciebie nikt nie zostawi. To jest dżungla, ten świat to jest dżungla. Jeżeli ty nic nie robisz dla swojej przyszłości i nie masz planów i celów, ktoś na pewno zagospodaruje ciebie w swojej grze. Jeżeli masz siły, żeby kreować swoją przyszłość i swoje cele, to ktoś cię wykorzysta jako baterię w swojej grze. Na pewno ciebie samemu siebie nikt nie zostawi. I chociaż świadomość tego faktu według mnie powinna być wystarczająco motywującym faktem do tego, żeby spróbować w tę grę zagrać z maksymalną korzyścią dla siebie. I jednak zweryfikować, czego ty chcesz, żeby później delektować się wynikiem swojej pracy oraz swoich celów, zamiast znajdywać wytłumaczenia i wymówki, dlaczego się nie udało. Wiesz, dla człowieka, który się urodził po to, żeby coś osiągnąć, naprawdę jest bardziej bolesne powtarzać, czemu się nie udało, niż zrobić, żeby się udało. Ponieważ człowiek, który urodził się, żeby coś osiągnąć, nie delektuje się powtarzającymi się czynnościami. Więc człowiek, który ma potencjał, który się urodził, żeby rozkryć swój potencjał, żeby rozwijać się i iść szczeblami drogi prowadzącej na szczyt swoich możliwości, dla takiego człowieka będzie wszechogarniająco smutnym doświadczeniem, zamiast doświadczać nowych momentów oraz olśnień oraz celebrować zwycięstw, być zmuszonym do powtarzania cały czas wszystkim dookoła, dlaczego się nie udało. Dlatego życzę Ci, abyś siebie nie ograniczał i nie skazywał na to poniżające i powtarzające się doświadczenie umalania się do ofiary, do pozycji luzera, ofiary i Do zmuszenia być w takiej pozycji, kiedy ciebie pytają, a co osiągnąłeś, albo a co zrobiłeś, żeby coś osiągnąć. W życiu nie ma nic pośrodku. Ci, co mają nad nami władzę, chcą, żebyśmy nigdy się nie przebudzili, żebyśmy byli cały czas w uśpieniu. Oni nam sprzedają myśl, że wszystko ma być łatwo. Oni nam sprzedają myśl, że samo się zrobi. <laughs> Oni nam sprzedają wszystko, co nieefektywne, co nie działa. Są animacje o Scrooge McDuck, bogaty kaczor. I to jest napiętnowane, że chęć posiadania kasy wiąże się z byciem ułomnym, z byciem dziwnym, z byciem za bardzo skupionym na tej kasie. To widzisz, oni nam sprzedają myśl, że to nie jest normalne, że kasa cię zmieni, że ona sprawi, że będziesz nią opętany, że pieniądze szczęścia nie dają. A co oni oferują w zamian? No chlej piwsko albo wódkę. Wiesz, śmieszą mnie te reklamy o wódce. W Rosji są popularne bardzo, kiedy facet w garniturze, taki ustawiony, z dobrym autem, otoczony przez najpiękniejsze kobiety i on, rozumiesz, pije wódkę. <laughs> To jest taki dysonans poznawczy, to jest takie kłamstwo, takie olbrzymie kłamstwo. Oni myślą, nie, oni chcą, żebyś ty myślał, że wódka tobie zapewni awans społeczny, kasę, garnitur. <laughs> To jest tak śmieszne, że nie mam siły się śmiać nawet. To jest przerażająco absurdalne. Jeżeli będziesz chlać wódkę, będziesz wyglądać jak żul, <laughs> będziesz śmierdzieć. Twoje zwoje mózgowe zupełnie się obleniwią i przestaną działać. A kobiety, które cię będą otaczać, to będą żulice. <laughs> W życiu jest łańcuch przyczynowo-skutkowy we wszystkim, co robisz. I bądź bardzo, bardzo, naprawdę bardzo czujny. Patrz na reklamy. Jeżeli patrzysz, że pokazują jogurt i wiążą to z tym, że będziesz szczęśliwy z życia i śniadanie będziesz sobie mieć z rodziną, będziesz mieć miłość, budynek, like dom będziesz miał, szczęście. I to wszystko sprawa jogurtu. Kup jogurt i wszystko tobie to da. Żyjemy w kłamstwie. W kłamstwie. Kłamstwo jest wszędzie. Wszędzie jedno całe kłamstwo. Jeżeli chcesz wygryźć w tym życiu prawdziwe szczęście, jeżeli chcesz wygryźć spełnienie, piękno, mądrość, ale tą mądrość, która oznacza rozumienie, jak wszystko w życiu jest ukształtowane, sam musisz to wszystko sobie znaleźć, wykuć. Nikt tobie tego nie da, nikt nie jest zainteresowany. Nikt nie jest zainteresowany twoim szczęściem. Zapamiętaj sobie jedną rzecz. Nikt.
Polityczne kampanie, cała dyskusja wokół czegokolwiek, co jest oficjalnym źródłem danych, informacji, ona nie jest po to, żeby tobie służyć, ona jest po to, żeby ciebie wciągnąć w wir ich celów. Ostatnia rzecz, o której myślą, to jest twoje szczęście. A jeśli myślą o tej rzeczy, to w zakresie tego, żebyś ty nigdy w życiu nie wpadł na myśl żyć dla siebie i swoich celów. Kłamstwo nas otacza wszędzie, od zarania dziejów, od stuleci, od tysiącleci. Religia faraony. Uwielbiam książkę Faraon Bolesława Prusa. Tam bardzo fajnie pokazane, jak bogactwa były gromadzone przez tych, co mieli władzę i jak oni bawili się ludźmi, udając, że zjawiska astronomiczne to jest wola Boga i że żeby Boga nie gniewić, nie rozgniewić, trzeba robić to, co mówią mający władzę nad ludem. No i tak nie planowałam nic dzisiaj się dzielić żadnymi przemyśleniami, bo ja jestem ukuta z tych przemyśleń. Ja jestem z krwi i kości, które są już na wskroś jak to powiedzieć, na wskroś są, słów brakuje. No wypełnione. Wypełnione tymi moimi myślami oraz skupieniem na swoich celach. I ja nie planuję wracać do życia w ciemności, w strachach. Wiesz, nie ma nic pośrodku. Albo pozwalasz sobie targać sobą, czuć się nieswojo, w jakimś stopniu zawsze luzerem, kimś, kto nie ma prawa głosu, że ktoś wie lepiej niż ty. To jest walka. W jakim stopniu odwalczyłeś sobie siebie dla swojego szczęścia, a w jakim stopniu twoja kraina, twoja ty, cały ty, płaszczyzna życia, którą jesteś ty. Ciało, myśli, energia. W jakim stopniu tym włada ktoś inny i wpływa na to, co o sobie myślisz, na co sobie pozwalasz, co się roi w twojej głowie, kiedy nikt nie widzi, co się roi w twojej głowie, kiedy ktoś widzi. Jak się czujesz, kiedy na ciebie patrzą, jak się czujesz w windzie. Ja się czuję teraz na ulicy, idąc, nagrywając wideo, dosłownie tak samo, jak ja się czuję w domu. I dlatego ja mogę się cieszyć każdą chwilą życia. Ja nie muszę gdzieś schować się w piwnicy, żeby pozwolić sobie zrelaksować się. Bo kiedy jesteś napięty, kosztuje ciebie to bardzo dużo energii. A kiedy tracisz energię, masz mniej siły, więc nie świecisz na maksa.
A jak można uzupełnić energię? Spać, jeść, sport. No nie ma innych opcji. Wszystko proste. A podstawowa rzecz, tej energii nie tracić. Czyli cokolwiek robisz, pozwalać sobie dopuszczać myśl i ją akceptować, że robisz wszystko fajnie, że tak ma być, że tak jest odpowiednio robić, tak jest prawidłowo robić, ponieważ ty to postanowiłeś. Ponieważ ty tak postanowiłeś. Od teraz to, co ty postanowiłeś, jest świętością. Ty nie musisz pytać o zdanie lub aprobatę, książkę, eksperta, kogokolwiek. Z dzieciństwa w każdym matriksie świata, w każdym kraju chcą, żebyś myślał, że ty o niczym nie decydujesz, że ty nie masz prawa postanowić nic dla siebie. Ale prawdziwe szczęście, spełnienie, kreowanie swojej przyszłości i teraźniejszości i delektowanie się momentem zaczyna się w momencie, kiedy ty sam dla siebie stajesz się wyrocznią. Wtedy, kiedy ty nie potrzebujesz żadnego autorytetu, ale to jest droga. Krok po kroku, po kawałeczku, po procenciku trzeba zabierać sobie swój land. Trzeba zabierać sobie swoją ziemię, swoją przestrzeń daną ci przez tych, co nas stworzyli. Ty masz ciało, ty masz potencjał nieograniczony. Ograniczony tylko przez to, czego chcesz. No, zastanów się, jeżeli czegoś chcesz, możesz to mieć. Jeżeli nie masz potencjału na coś, nie możesz tego chcieć. Inna myśl, bardzo głęboka. To jest warte tego, żeby to mieć. Droga warta tego, żeby nią iść, ale wiadomo, tylko dla tych, którzy chcą. No i super. Jeżeli to oglądasz wideo, to znaczy, że masz w sobie ten gen rozwoju. Jeżeli go zrealizujesz, będziesz czuć szczęście o wiele głębiej niż ktoś, kto tą drogą nie idzie. Ale jeżeli zaprzepaścisz tą misję swoją, tę misję i nie pójdziesz drogą szczerości ze sobą, swoim sercem, swoją duszą, nikt w życiu ci nie pomoże, żaden psycholog, nikt cię nie wynagrodzi tej pustki, tej otchłani rozpaczy, którą przypłacisz za to, że przepierdoliłeś swój potencjał. W tym życiu wszystko jest policzone, wszystko ma przyczynę i skutek. Pamiętaj o tym.